Film nie jest w celach humorystycznych. Może to zaboleć widzów Zebry, ale przypominam, że ja też jestem człowiekiem. Ciecie, nie? Tak jak na Fame M M A, patrz. Tego cię kurwa rozjebie. Tutaj tego. Siema, z tej strony Futbolowski. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o youtuberze, który wybija się na cie- dzieciach. Jest to Zebo kropka p l, tak mi się zdaje, że tak ma na nazwę na YouTubie. No i co? I zapraszam do oglądania. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że będę zmieniał nazwę na Kucu, więc zostawcie suba. Zebo kropka p l, ten youtuber wybija się na dzieciach. Robi tak, że ogląda filmy tych dzieci, które dali na swój kanał. Ogląda to na swoim kanale, gdzie ma dziesięć razy więcej subskrypcji, dziesięć razy więcej oglądalności. No i co? No i tam śmieje się z tych dzieci, a potem ludzie, no jak to powiedzieć, no ludzie śmieją się z tego, że tak dzieci to robią, że robią te filmy, hejtują to, no i co? On dostaje popularność za to, że oni go oglądają, się śmieją, nie? A te dzieci dostają hejt, tak jakby, bo przychodzą na ich kanały, te mniejsze, mniejsze, mniejsze kanały, no i co? Hejtują tam, dają lajki w dół, piszą, żeby, nie wiem, się zabili, coś takiego, nie? Ale w sumie Klaudiusz, po co tu gadać gówno w czarno-białe paski? Zebo, wiesz co? Wyzywam cię na Fame M M A cztery. Wiem, że jesteś frytą wyciągniętą dziesięcioletniego tłuszczu pochodzącego z Klaudiuszek, ale... Ale przyjmij te wyzwanie, no. Pokaż charakter, że masz go, no i przyjmij te wyzwanie, nie? Mogę ci pokazać, jakbym cię napierdalał, no kurwa, gościu. To jesteś ty, Zebo. Może kurwa nie widać, no tu masz, to jesteś ty. No i co, rozpierniczę cię, nie? Tak jak na Fame M M A, patrz. Tego cię kurwa rozjebie. Tutaj tego. O kurwa. Tego cię rozwalę, nie? To jesteś ty, kurwa. Rozwalę cię, kurde. Zebo. Będziesz rozjebany na tym Fame M M A. Więc co? Przyjmij propozycję. Patrz na to. Co, myślałeś, że ściągnę koszulkę? Porąbało cię. Czekajcie, jeszcze wymyśliłem małą układankę dla Zeba. Zebo, ty pedale, ty jebany karakanie, na Fame M M A cię całego połamię. Nie boję się ciebie i mówię to szczerze, Zebo, ty frajerze.